Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj proroctwo Joela, które cytuję w trakcie Pięćdziesiątnicy Piotr od czternastego wersetu. Czytamy: na to powstał Piotr wraz z jedenastoma, podniósł swój głos, przemówił do nich: mężowie judzcy i wy wszyscy, którzy mieszkacie w Jerozolimie, niech wam to będzie wiadome, dajcie też posłuch moim słowom, albowiem ci ludzie nie są pijani, jak mniemacie, gdyż jest dopiero trzecia godzina dnia. Ale tutaj jest to, co było zapowiedziane przez proroka Joela. No i o proroku Joelu żeśmy już rozmawiali. Polecam, ktoś nie widział, to można wcześniejszy odcinek obejrzeć w, w tym cyklu. Natomiast yy, no ja tu cytuję proroka Joela. Dwie rzeczy się pojawiają w proroku Joelu. Wylanie ducha i wyzywanie imienia Pańskiego, które, że każdy będzie zbawiony. I on to oczywiście później tłumaczy, że to jest, chodzi o Jezusa. Tym, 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 tym pa, imieniem Pańskim, no to jest imię Jezusa Pana. Potem argumentuje to właśnie z Psalmu szesnastego i tak dalej. Już nie, nie mówię, nie mówić jakby, ale sedno jakby jego całej tej argumentacji jest takie, że właśnie, właśnie niechże wie tedy z pewnością cały dom Izraela, że Panem i Chrystusem i Panem i Chrystusem, zwróćcie uwagę, uczynił go Bóg tego Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście. I no i oni się naprawdę przestraszyli, nawracają się i tutaj się znowu pojawia obietnica Ducha Świętego. Opamiętajcie się, niechaj się każdy z was da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa, a otrzymacie dar Ducha Świętego. I tutaj też zwracam uwagę, nie chodzi o dar od Ducha, tylko Duch jako dar, tak? Że Duch jest darem i otrzymacie ten dar Ducha Świętego. I ten dar Ducha Świętego też tu jest ciekawe, że tutaj już raczej nic nie czytamy o tym, żeby oni robili to samo, co, co, co uczniowie na samym początku, czyli tak samo mówili językami. Po prostu ci, którzy przyjęli słowo Jego, zostali ochrzczeni, pozyskanych zostało owego dnia około trzech tysięcy dusz. siedemnasty werset. To jest też ciekawe w tym kontekście tego Joela, no bo on to cytuje wprost. Wyleję ducha mego na wszelkie ciało, prorokować będą synowie wasi i córki wasze i młodzieńcy wasi będą mieć sny i będą mieć widzenia, a starci będą mieć sny. Nawet na sługi moje, służebnice moje wyleję w owych dniach Ducha Świętego. I prorokować będą i uczyni, o, cuda w górze i na niebie, to już bardziej wygląda na to, że to jest z Dniem Pańskim powiązane. W każdym razie, yy, o co chodzi z tym Duchem Świętym? Pierwsza rzecz, którą widzimy, to że jest ściśle powiązane posiadanie Ducha Świętego z, z posiadaniem Syna. Znaczy, trzeba się nawrócić do, do Jezusa Chrystusa. Yy, dlatego myślę, on tutaj mówi, niech każdy z was się da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa. Można dyskutować, Dlaczego formuła jest chrzcielna tutaj imię Jezusa Chrystusa, a nie Ojca i Syna i Ducha? No i są jakby dwie interpretacje. Jedna jest taka, że po prostu to jest opis, no tak się powiedziało Piotrowi, no i to jakby jest po prostu zapis, więc tak powiedział, to tak jest zapisane. Natomiast nakaz mamy od Pana Jezusa wyraźnie w imię Ojca i Syna i Ducha i powinniśmy się kierować bardziej nakazem niż opisem, bo nie wszystko, co w dziejach apostolskich jest opisane, jest dla nas zasadą. To też trzeba zwrócić uwagę na to. Chociażby niewiele wersetów później jest powiedziane, że, że, że wszystko mieli wspólne, sprzedawali posiadłości i mienie i rozdzielali je wszystkim, jak komu było potrzeba. Nie znam kościoła, który by się tego trzymał, poza kilkoma sektami, które też trochę nie do końca dysponują tym wszystkim, tak jak tu jest powiedziane. Więc generalnie jakby nie, nie wszystko jest normatywne, co jest opisem w dziejach apostolskich, więc to jest pierwszy, pier, pierwsza jakby myśl. No a druga jest taka, że być może, ponieważ Mateusz opisuje działania w Galilei, tutaj mamy w Jerozolimie, więc być może tutaj po prostu nie do końca wszystko jest, no być może paralelnie się działy pewne wydarzenia. Być może. W każdym razie, jakby nie patrzył na to, pierwsza rzecz, żeby mieć ducha, trzeba mieć syna, trzeba się nawrócić. Druga rzecz, no ewidentnie, no ale właśnie, co to znaczy ten, ten, ten duch? Czytamy u Joela, że właśnie wszyscy, wygląda na to, że wszyscy będą mieć Ducha Świętego. No i zwróćcie uwagę, że rzeczywiście jak patrzymy na ten, na to zstąpienie tego Ducha Świętego, no to jakby on zstępuje na wszystkich. No i teraz można zadać pytanie, no dobra, ale co to znaczy, że on zstępuje na wszystkich? Czy wszyscy się nawrócili? Znaczy wszyscy zakładamy, że byli nawróceni, że wszyscy jakby znali Jezusa we właściwy sposób, więc jakby właściwe i trafne jest, że Duch Święty na nich zstąpił. No kolejne pytanie, czy ten Duch Święty jak zstępuje, to jest to tożsame z, z, z nawróceniem, czy to jest jakieś kolejne wydarzenie, kiedy Duch Święty zstępuje? No więc generalnie znowu, kiedy patrzymy na ten drugi rozdział, to nie widzimy, żeby oni się jakoś oddzielnie modlili o Ducha Świętego. Raczej wygląda na to, że Piotr zakładał, że ten Duch Święty po prostu już zstąpił i będzie z nimi i tyle. I będzie, będą mieć udział w tym duchu, który właśnie zstąpił rano. <clears throat> Nie widzimy, żeby się jakoś specjalnie modlił o, o, o wylanie ducha nad nimi. Też nie widzimy skądinąd, żeby oni się jakoś modlili językami znowu. I to w ogóle dochodzimy do ciekawej jakby takiej myśli, że moim zdaniem jakby mówienie językami wcale nie jest znakiem posiadania ducha. Znaczy to jest na odwrót. Jakby to mówienie językami, które się pojawiło na samym początku, ono jest znakiem tego, że duch działa. Ale chodzi o, o języki, chodzi o, o narody, chodzi o to, że to, to był jakiś znak proroczy tego, czym jest po prostu Kościół. No, że Kościół ma być właśnie wypełniony wszystkimi narodami. Także wracając trochę do tego pytania o te języki anielskie, no gdyby nawet te języki anielskie dzisiaj wszyscy nagle dostali, no to w żaden sposób to nie jest powtórzeniem tego, co jest na samym początku, bo na samym początku były niewyuczone języki ludzkie.
I te niewyuczone języki ludzkie zapowiadały właśnie, że jakby misję Kościoła, zadanie Kościoła, naturę Kościoła, że ono ma łączyć wszystkie narody. Przepraszam, co zapowiada i o czym prorokuje yy, posiadanie samych języków anielskich dzisiaj? No, no, o, o niczym. Yy, więc jest to jakaś, yy, jest to właśnie, czym to jest? To jest jakby inny temat, czym jest dar języków dzisiaj, czy w ogóle jest. Jakby nie widzę problemu, żeby ktoś miał dar języków, co do zasady, jakby nie widzę jakiegoś przeciwwskazania, że Bóg potwierdza coś. No, może potwierdzić, no dlaczego miałby nie, nie móc? Natomiast to, co jakby ten fenomen, który obserwujemy, to jest zupełnie inny fenomen. To jest fenomen, możemy dyskutować czego, ale na pewno nie jest to fenomen niewyuczonych języków ludzkich. Więc, więc o, o, jakby oczywiście bardzo chętnie wysłucham, słuchajcie, to już byłem w wielu kościołach charyzmatycznych, bardzo chętnie wysłucham, jak ktoś ma taki dar niewyuczonego języka ludzkiego, będę wdzięczny za to. Naprawdę będę wdzięczny, bo to mi jakby jednoznacznie potwierdzi, że, że Bóg daje taki dar dzisiaj. Jak powiedziałem, teoretycznie nie mam z tym żadnego problemu, ale w praktyce tego nie widzę. Więc jakby pytanie, czym jest to, co dzisiaj się nazywa dar języków, to tak trochę jakby inne pytanie, co to w ogóle jest. Natomiast na pewno nie jest to tym, co się pojawiło w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich, bo to było, to było proroctwo na temat Kościoła. Yy, więc do czego, o co chodzi z tym duchem? Bo chodzi mi głównie o Ducha dzisiaj Świętego. No, że ten Duch Święty wstępuje, zwróćcie uwagę, jakby co, co scalało yy, Stare Przymierze? Stare Przymierze starały obrze- scalały obrzędy. Ob- obrzezanie, świątynia, yy, ofiary, kapłaństwo lewickie. To były te rzeczy, które w jakimś sensie scalały, scalały zgromadzenie Starego Przymierza. I teraz, skoro nie ma tego, nie ma kapłaństwa lewickiego, nie ma ofiary, bo jest, żyjemy w świetle tej jednej na zawsze złożonej Chrystusowej ofiary. No jest chrzest, okej, ale ten chrzest, ten chrzest się łączy z wiarą, okej, ale jakby co dalej można powiedzieć? No jakby w tej całej tożsamości kościelnej jeden chrzest i nawet jeden stół pański wydaje się troszkę jakby takim klejem za, za słabym. I yy, szczególnie, że mamy być jedną świątynią. Yy, I, i, I tu się pojawia właśnie, jakbym powiedział, duch i jego działanie powszechne pośród ludzi, którzy tworzą świątynię. I, i, i właśnie obecność ducha jakby jest tym, co yy, i to, że ten duch do nas jakoś przemawia, jakoś nas prowadzi, to możemy dyskutować, jak to się dzieje. Jakby. Ja nie, nie myślę, że nie chodzi tutaj o to, że znowu wszyscy mają cały czas jakieś widzenia dostawać. Jeden, co rano jedno widzenie, bo jak nie, to ja nie wstaję z łóżka. Nie to chodzi. Myślę, że chodzi o to, że tu jest jakby pokazana pewna zasada, że zasadą jest działanie ducha.
Że jakby to działanie powsze- właśnie ono jest powszechne, ono jest tym, co łączy. Łączy to, to nowe ciało, to nowe ciało ludzi, którzy wierzą w Chrystusa, czy, czy są mali, czy są duzi, czy są wolni, czy są niewolni, czy to są kobiety, czy są mężczyźni, czy są Grecy, czy są, czy są Żydzi, to nie ma większego znaczenia. Jakby chodzi o to, że właśnie przez wiarę mamy dostęp wszyscy do Ojca w tym samym duchu, jak później to apostoł Paweł będzie mówił. Więc jakby ten duch jest tym, który nas łączy, ten duch jest tym, który nas przyciąga do Syna, ten duch jest tym, który nas prowadzi, ten duch jest tym, który nam objawia Syna, a przez Syna Ojca. I można powiedzieć, ten duch jest tym, który daje nam jedno doświadczenie chrześcijańskie, doświadczenie łaski. Myślę sobie, że to jest bardzo ważne, dlatego że i, i to mi się potwierdza. W bardzo różnych miejscach świata byłem i faktycznie doświadczenie łaski jest to samo. Jeśli poznasz, po prostu, po prostu jeśli ktoś doświadczył łaski, to, to, jest, to, to czujesz. Czujesz, że to jest ta sama rzeczywistość. I nie ma znaczenia, znaczenia język, nie ma znaczenia yy, wykształcenie, nie ma znaczenia... No nie, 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 te wszystkie rzeczy się wtór, okazują wtórne, bo doświadczenie łaski jest to samo. Więc myślę sobie, że to jest sednem działania ducha i to jest sednem tego, co się dzieje, kiedy Piotr mówi o właśnie, o właśnie duchu na samym początku. Kiedy, kiedy się nawracamy, Duch Święty po prostu zaczyna działać w naszym życiu. Możemy dyskutować o różnej intensywności i tak dalej, ale, ale, ale Duch Święty jest obecny, został nam dany, został dany Kościołowi, działa w Kościele. Trzeba się nawrócić, jak się zaczynamy, jak się nawracamy. Oczywiście możemy się modlić o pełnię ducha, ja nie mam żadnego problemu z tym. Nie modliłbym się o chrzest duchem, bo nie widzę, żeby chrzest był do powtarzania. Chrzest jest raz na zawsze w drugim rozdziale, raz wstąpił i koniec. Ale oczywiście trzeba się modlić. Ale oczywiście trzeba się modlić o to, żeby Duch Święty nas napełniał na sto procent. Ale nie raz. Nie raz. Może być i dziesięć, i dwadzieścia razy. Także... Yy... Ale dlaczego? Dlatego, że jest. Dlatego, że jest obecny i dlatego możemy się właśnie modlić, a nie dlatego, że go nie ma. Także jako ci, którzy mamy ducha, możemy się modlić, jako ci, którzy mogą zasmucić ducha, możemy się modlić o jego pełnię. On jest obecny i on jest tym wspólnym mianownikiem wszystkich chrześcijan na całej ziemi, wszystkich, którzy się nawrócili do Boga przez, przez Syna. To jest super. Panie, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam właśnie dar swojego ducha. Dziękujemy, że to jest coś, co nas wszystkich łączy. Bądź uwielbiony, Panie, i niech to się, niech to Twoje królestwo przychodzi jak najszerzej, jak najgłębiej i w nas, i przez nas. Z Bogiem i do zobaczenia.